Siema wszystkim. Słuchajcie, mamy sobotę. Dzisiaj się pobawimy trochę w mobilnych mechaników. Jadę właśnie po części i, i później jedziemy do Łukasza tam do Volvo. Mamy Volvo, nie wiem co to jest za Volvo, wiem, że tylko Volvo i prawdopodobnie pompę w zbiorniku ma uszkodzoną, więc jadę odbierać części. No i będziemy montować pompę i zobaczymy, czy, czy była dobra diagnoza. Także tak, tak będzie upływało sobotnie popołudnie. Nie wiem, ile tam nam zejdzie. Robimy to u klienta pod domem, więc nigdy nie wiadomo, czy na pewno wszystkie narzędzia wzięliśmy, które potrzebujemy, czy nie. Także zobaczymy, jak to pójdzie. Więc do zobaczenia za, za, za trochę. No z powrotem, paczka odebrana, jak widzicie. Nie wiem, czemu taka duża. W sumie aż tak dużo chyba nie zamawialiśmy, ale dobra. Lecimy teraz do Łukasza. Za jakieś pół godziny powinniśmy być u niego. Wbijamy zaraz adres w nawigację i jedziemy do klienta. Słuchajcie, dojeżdżamy już tego, tam widzicie, hondziarą leci już Łukasz. Także jedziemy za nim. Czyżby jeszcze w garażu stały? Niemożliwe. A może?
Dobra, idę Łukasza się zapytać, gdzie co jak i gdzie mam zaparkować. Dobra, to mamy maszynę Volvo S osiemdziesiąt na Polakach. Także musimy się tutaj dokopać. Tu już Łukasz rozbierał. I tam jest przepływ. Także demontujemy to. Ale ten klucz, co ja przywiozłem, to nie będzie pasował. No dobra, działamy. Tam na stojaku też jest. Dobra, fajnie się zaczyna. Zobaczcie, ile zębów jest uszkodzonych. Eee, klucz do pomp nasz nie będzie działał, bo jest do zewnętrznych tych nakrętek, a nie wewnętrznych. Ale najfajniejsze jest, że zobaczcie, chłopaki też nagrywają coś. Też stoi statyw z kamerą. Chłopak ma tę kamerkę na GoPro na brzuchu i jadą YouTube'a też, nie?
<laughs> Tak.
No. To co mówisz tym przecinakiem walić?
Będziemy pierdalać się tam dwie strony.
Dobra, słuchajcie, bo tutaj jest, te, to jest bardzo ważna teraz sprawa. Odkręcimy to i wracamy, bo jak nam jeszcze jakiś ząb pęknie, to będziemy w, w czarnej D. Dobra, słuchajcie, mamy kurwa pompę wyciągniętą. Jest puszczony kabel, żeby przeciągnąć z powrotem znowu. A problem polega na tym, że zobaczcie, tutaj mamy praktycznie pusty zbiornik, a tu mamy powieko. Powodem było to, że się wypięła tam rurka i nie ciągnęło z tej z strony zbiornika, bo jak wiecie, tutaj jest wał do tyłu i, i zbiornik jest podzielony, dlatego ma przepływ. Dobra, także tu już mamy to ogarnięte. Udało nam, znaczy musieliśmy to zdewastować tu po tej części, żeby odgiąć gwint, żeby nam to puściło. Musi sobie kolega nowy, nowy kupić, bo za dużo zębów było uszkodzonych. No i dobra, teraz robimy w drugą stronę. Składamy tam nową pompę i będziemy przeciągać to w tą stronę. Ale to i tak bym z- zobaczył, czy odpali, wiesz? Dobra, słuchajcie, mamy przeciągnięty kabel, tam pompę mamy podłączoną. O, Łukasz wtyczkę wyciągnął. Co?
Mój akumulator jest mały.
Ale to tyle, żeby prądu dostać, niech on trochę tam wzbudzi go i... Ale mamy pizdę, bo akumulator... lipę, bo akumulator spadł. Także jest zawsze coś pod górkę, no ale dobra. Pompa daje ciśnienie, więc na pewno to była pompa. Przynajmniej pompa nie dawała ciśnienia. Tu mamy podłączone. Podłączamy go na, na kable. Te kable też takie cieńsze od małego palca, nie?
No chwilę pochodzi, to wiesz, że mu tam prądu coś da, nie? No już słychać po silniku, jak ciągnie.
No okej.
Dobra, pogasimy tu na razie w ten, żeby jak najmniej prądu brało. I co? My będziemy tutaj dalej skręcać, niech sobie pochodzi. I no i będziemy próbować go startować, także teraz nie będę tu nagrywał, bo wszystko jest w ropie, więc trzeba o sprzęt dbać. Ale przy próbie roz... ruchu będziemy, będziemy nagrywać. Anglik, zobaczcie, na Polakach. Ze Śląskiego gdzieś chłopaki są. No i niezniszczalna jednostka dwa cztery. Także to takie mobilni mechanicy dzisiaj jesteśmy normalnie. No ale tu daję, później tam podłączymy. Coś było też skopane, mówię, zobaczcie, ta komora jest cała pełna, a ta była pusta, także jak tą podłączyliśmy, zaczęło przy-, wypompowywać trochę. Obniżać się tam poziom, więc powinno to wszystko hulać. Dobra, słuchajcie, mamy poskręcone. Palimy. Już popompowaliśmy trochę. No i fura chodzi, działa i będzie dobrze. Dobra, trzymajcie się i do następnego. Nasza sobota tak wyglądała, teraz trzeba jechać i zacząć odpoczywać. Pozdro i do następnego.